Ej, a skoro tu jesteśmy, to może opowiemy sobie jakieś straszne historie, co?
Ja mam fajną historię, chcecie posłuchać?
Super, pewnie.
W tym ośrodku straszy. Czy słyszeliście kiedyś historię o chłopczyku w czerwonym sweterku?
Musisz nam opowiedzieć.
To nie jest chłopiec, to jest zjawa. Kiedyś był tu dom dziecka, a tam chłopiec był jego wychowankiem. Był niegrzeczny, knąby złośliwy. Jego ulubioną zabawą było niszczenie wszystkiego, co napotka na swojej drodze. W końcu konserwator miał dosyć naprawienia wszystko, co ten chłopiec zniszczył. Zamurował go żywcem w wieży zegarowej. Chłopiec wołał o pomoc, ale tykanie tego zegara zagłuszyło jego dźwięki. Podobno jego kości do dziś są zakopane w tym budynku.
E tam, powiesił się w budynku dziewczyn w łazience.
Tutaj, w tym budynku, gdzie my jesteśmy?
Podobno go znalazła wychowawczyni. Oszalała.
A wiecie, że te mirabelki, które rosną w sadzie, nie wolno ich jeść? Drzewa rosną na trupach.
Jak zjesz ten owoc, to na zawsze będzie za tobą chodzić zjawa.
Bzdury gadacie. To w stawie jest topielec. Zobaczył pod wodą skarb po złotnikach. Dlatego nie wolno rzucać kamykami. Bo ta zjawa wyjdzie.
A pamiętacie tę zabawkę w sypialni numer 6? Ten klaun, on jest opętany. To była kiedyś ulubiona zabawka dziewczynki, która...
Co tu się dzieje? Horror? Ja wam dam horror! Tydzień bez telefonu, zobaczycie!